Ach, sezon ósmy. Ten sezon, który albo kochasz, albo nienawidzisz. Jedna z bardziej kontrowersyjnych odsłon serialu, jednakże co jeśli ci powiem, że to właśnie stąd pochodzi najlepszy odcinek Ninjago? Jeśli chodzi o debatę, który odcinek jest najlepszy, to każdy ma jakiś swój własny wybór. W moim przypadku jest to raczej gra o maski, jednakże jest pewien inny odcinek warty omówienia, bo ma on bardzo ciekawą cechę, czy może raczej cechy. Epizodem tym jest Jadeitowa Księżniczka, drugi odcinek Synów Garmadona. Co takiego niezwykłego ma on do zaoferowania? Zacznijmy może od tego, jakie mamy typy i cechy odcinków Ninjago. Zwykle w odcinkach mamy sceny walki, jednakże mamy też na przykład te wzruszające, romantyczne, te mające na celu wywołanie w nas emocji lub refleksji i to są te zwykle lepsze części serialu i powody, dlaczego Ninjago kochamy. Dzięki nim ten fandom w ogóle istnieje. Druga pozycja z sezonu ósmego posiada praktycznie każdą taką scenę i jest, można by rzec, kompletna i ma wszystko, czego można chcieć od odcinka Ninjago. Jest definitywnym odcinkiem Ninjago. Lecz bez dłuższego gadania o tym, czas się w to wgłębić. A więc na początek może małe streszczenie odcinka, zanim wgłębimy się, dlaczego jest taki definitywny i kompletny. Lloyd widzi pusty pokój Harumi, widzi uciekiniera w kapturze i workiem, więc za nim goni, bo myśli, że porwał Harumi. Później ten właśnie zakapturzeniec go ratuje i okazuje się nim być właśnie Harumi. Więc oboje mają coś a la randkę, aczkolwiek czy to można w ogóle nazwać pełnoprawną randką? Później synowie Garmadona kołują Ultraviolet i zaczyna się rozpierducha w pałacu Rodziny Królewskiej. I mamy naprawdę dobrą walkę, a także świetny pościg i później ucieczkę. Więc od czego zacząć? Sceny Lloyda i Harumi razem są w tym odcinku wybitne i bardzo przyjemnie się to ogląda. Budują chemię obu postaci, czuć, że nie jest to robione na odpierdol. A także ich konwo kręci się wokół ciekawego tematu, czyli tego, jak ludzie zakładają przysłowiowe maski. Jest to całkiem ciekawy i nawet dojrzały jak na Ninjago motyw, bo jednak coś, co ma przykłady i źródło w prawdziwym życiu, naszym życiu codziennym.
Ludzie zakładają te maski, maskują swoje intencje. <clears throat> Politycy. <clears throat> Maskują swoje emocje, udają kogoś, kim nie są, by coś osiągnąć. Sama Harumi, jak się później w sezonie okazało, jest idealnym przykładem tego ostatniego. Więc to idzie na spory plus dla tego odcinka i też to jest coś, na co naprawdę nie zwróciłem uwagi przed rewatchem tego odcinka na ten film. Solidna część epizodu i pierwszy checkpoint. Mamy element po prostu dwóch postaci mających interakcję i dowiadujemy się trochę bardziej, jak się czują, a także element romantyczny i dość dojrzały i realnie mający swoje odzwierciedlenie w realu motyw. Czyli trzy elementy do definitywnego i kompletnego odcinka już są. Następnie mamy trochę typowo rozrywkowego typu scen, bo to po prostu ninja przekomalający się z Lloydem, a później przychodzi także retrospekcja i to naprawdę ciekawy jej przykład. Dowiadujemy się, jak Cole poznał Wu i trochę o samym Cole'u. Krótko po tym pałac zostaje napadnięty i mamy genialne sceny w pałacu i kocham te małe wskazówki, które łatwiutko przeoczyć, jednak dla bystrzej osoby są widoczne. Harumi jest tylko przykryta jedną belką, czy to gruzem powiedzmy, dla niepoznaki, tak aby nic się jej nie stało, a ninja myśleli, że wciąż jest pokrzywdzona i tak aby tak to właśnie wyglądało. Walka w pałacu też jest serią świetnych scen i ma swój klimat. Wszystkie walki tego typu sceny w trylogii Oni mają swój unikalny klimat. I ciężko jest ten klimat, ten vibe wytłumaczyć. Żeby to zrozumieć, trzeba po prostu te sceny i odcinki obejrzeć. Cienie, soundtrack, gra aktorska, to wszystko razem daje perfekcyjny miks, który powoduje, że często jestem gotów stwierdzić, że trylogia Oni to najlepsza era serialu. Później w odcinku dostajemy też pościg za Harumi i Lloydem z maską, który też wyszedł naprawdę nieźle i po prostu ma to coś. Mamy też następną wskazówkę, że to Harumi jest ciszą, bo najpierw maskę celowo upuszcza, a później celowo nie łapie. Więc mamy tu następne elementy do kompletności. Epizod ma po prostu swój unikalny vibe i ma wszystko, czego trzeba. Jest definicją tego, co w Ninjago kochamy. Można powiedzieć, że definitywny odcinek Ninjago. Ma wszystko, czego dusza zapragnie i każda ta rzecz jest na wysokim poziomie.
Nie zabrakło jakości w żadnym aspekcie. Mamy świetną walkę, świetny klimat, bardzo przyjemny vibe, dojrzałe motywy, a także odcinek daje rozrywkę na naprawdę wysokim poziomie. Jest po prostu absolutnym kinem i, jak już wspomniałem, jest definicją, dlaczego Ninjago kochamy i dlatego uważam, że jest to liczący się kandydat na najlepszy odcinek z całego serialu, a przynajmniej jest tym, który najlepiej pokazać komuś, kto Ninjago nie zna, by dotarło do nich, dlaczego tak ten serial kochamy i skąd ten fandom się naprawdę wziął. Jednakże wciąż mam swoje preferencje i wolę grę o maski, o której zrobię film. Kiedyś.